Posłuchaj tego uważnie. Jeżeli nie możesz znaleźć prawdziwej miłości, pracuj ciężko, zarabiaj pieniądze i spędzaj swoje życie w szczęściu i w spokoju. Pamiętaj, nikt nigdy nie umarł od bycia singlem, a tak wielu umarło od bycia w złym w związku. Nie marnuj czasu. Nie masz go zbyt wiele na to, by go marnować na złą osobę. Czasem lepiej być samemu, a mieć spokój i żyć w harmonii i w szczęściu. Pamiętaj, żeby być szczęśliwym, nie potrzebujesz do tego drugiej osoby. Nie szukaj szczęścia u kogoś. Nie czekaj, żeby ktoś przyszedł i dał ci szczęście. Znajdź to szczęście sam, sam ze sobą. A pamiętaj, szczęśliwa osoba jest najbardziej atrakcyjna.